Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Nie tylko smak. Dziś zapoznamy się z historią polskiego i światowego cukiernictwa, bowiem bohaterkami dzisiejszego odcinka będą trzy placki i ciasteczka owsiane. Będzie to tiramisu, keks i mazurek. A zatem zapraszamy na ten przedświąteczny i wiosenny już odcinek. Świetnie, mamy Egipt. To tutaj rozpoczyna się historia światowego cukiernictwa. Egipcjanie znają już słodkie. No i jak myślisz, jak nazywają się pierwsze słodycze Egipcjan? Czym mogą słodzić Egipcjanie?
Miodem.
Tak, dokładnie. Ale znają także słodycze troszeczkę inne, to znaczy znają mieszaninę miodu i ekstraktu z kwiatu malwy, które potem spożywają i maczają w miodzie, owocach i orzechach. No i przenosimy się teraz do starożytnego Rzymu. Tam były o wiele wykwintniejsze i bogatsze słodycze niż to było w Egipcie. Egipcjanie znają już tak zwaną italską papkę. Wyobraź sobie, że przyrządzano ją z mąki, miodu, wody i jajek. To było takie ciasto mączno-serowe i z niego formowano kulki. Rzymianie znają już daktyle, nadziewają je często orzechami lub utartym pieprzem. No i niektóre przysmaki znane są do dziś. No ale najciekawsza historia to wyobraź sobie była w Japonii. Wyobraź sobie, że w Japonii bardzo długi czas Japończycy uważali cukier za lekarstwo. Tak jak herbatę czy tytoń. Wyobrażasz to sobie, że cukier jest lekarstwem, że cukier leczy? Teraz jest zupełnie odwrotnie. Za chwilę pokażemy Państwu cały model Ziemi wykonany metodą filcowania. A teraz wracamy do naszego, naszej historii cukiernictwa. No i przeniesiemy się do Europy.
Przeniesiemy się na stoły bogaczy średniowiecznej Francji. No i tutaj właśnie nie brakowało wykwintnych i niezwykłych przysmaków, bo właśnie oprócz potraw takich mięsnych, rybnych i warzywnych pojawiają się właśnie na stołach arystokracji fantastyczne przysmaki. Są to wafle, andruty, serniki, śmietankowe leguminy, pierniki, słodkie placuszki, pączki, faworki oraz ciasta smażone na patelni. Cukier w średniowiecznej Francji był składnikiem nie tylko potraw, ale także, tak jak w Japonii, wielu lekarstw. Cukiernicy wyrabiali smażone w cukrze przekąski, na przykład migdały czy anyż, kolendrę, orzechy, pistacje, imbir i orzeszki piniowe. W ciągu wieków ludzie mieli wiele powodów, by wyruszać w długie i niebezpieczne podróże. Niektórzy szukali nowych krain, z którymi mogliby handlować albo gdzie się osiedlić. Jeszcze inni mieli nadzieję, że zdobędą sławę i bogactwo, a niektórzy po prostu szukali przygód. W wyniku tych podróży, jak na przykład w wyniku podróży Marco Polo, zawdzięczamy mu przyprawy. Europejczycy poznają przyprawy. Pamiętasz jakie?
Pieprz, cynamon, gałka muszkatołowa, goździki.
Świetnie, skoro Europejczycy poznali przyprawy, to mogą przyprawiać swoje ciasta, ciasteczka, prawda?
Mhm.
Będą coraz smaczniejsze. Bogactwem i wystawnością potraw słodkich na głowę bije dziewiętnastowieczna kuchnia nasza, czyli polska. Znane w owym czasie szafranowe baby, pieczone w tak gigantycznej ilości jajek, mąki, cukru, były znane w owym czasie, że przewożono je z kuchni do dworu na specjalnych taczkach. Tak samo kunsztowne były marcepany czy też ciasta opisywane w kuchni dziewiętnastowiecznych książek kucharskich. Takie nazwy jak flan cytrynowy, czy sago z różaną wodą, a może zefir z pianki mrożonej, cytrynowe baby, biszkopty pieczone z, z galaretką. To właśnie zasługa dziewiętnastowiecznej kuchni polskiej. Spróbujemy sobie przypomnieć ten fantastyczny czas z naszej historii, a to za sprawą dzisiejszych bohaterek. Dziś odcinek typowy na słodko. Poprowadzi je Irena z dziećmi, Ania z Martyną, a także Maja. Serdecznie zapraszam.
Będą potrzebne morele, rodzynki, orzeszki piniowe, orzechy, pistacje. Wszystko to ma bardzo dobre właściwości i witaminy potrzebne tak dla Was. I do tego jeszcze dołożymy masełko, mąkę, jajeczka i wyjdzie nam wspaniały keks. No to morele mamy bardzo bogate w witaminy, witaminy A, C, E, potas, błonnik, tłuszcze, węglowodany. Do naszego przepisu potrzebujemy dwadzieścia pięć dekagramów masełka miękkiego. I dajemy tak, szklankę cukru, dwie szklanki, one mają około dwieście mililitrów, dwie szklanki mąki, przesiejemy je, do tego dokładamy proszek do pieczenia, dwie łyżeczki, ponieważ będą bakalie, a nie chcę dawać sody oczyszczanej, więc żeby ten, to ciasto nam wyrosło. I do tego dodajemy sześć jajek, oddzielamy żółtka od białek, dołożymy jeszcze cukier waniliowy i nasze bakalie, zdrowe bakalie, które dzieci uwielbiają. Bakali może być około trzystu gram, może być i więcej. Jak ktoś lubi, nie ma przeciwwskazań. I wszystkie te bakalie mieszamy z naszym ciastem.
Ja bardziej lubię
Damy do jednej większej foremki i jednej mniejszej, bo wszystko raz do jednej foremki by było troszkę za dużo.
Teraz wkładamy nasze ciasto do piekarnika. Pieczemy w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni i po pół godziny trzeba sprawdzić, czy nasze ciasto jest już upieczone. Najlepiej wykałaczką albo patyczkiem do szaszłyków. No to teraz pieczemy ciasteczka owsiane. Odważamy dwieście gram płatków owsianych, najzwyklejszych. Do tego dwa jajka całe. Wsypuj dwie łyżki orzeszków włoskich, które wcale nie pochodzą z Włoch. Łyżkę sezamu, rodzynki, łyżeczka proszku do pieczenia i odmierzamy cztery łyżki miodu. Zamiast cukru damy miód. Miód już był w starożytnym Rzymie znany i pierwsze właśnie słodzono pierwsze placki. No, nie były na pewno takie jak teraz, ale, ale już były słodkie. I dołożymy teraz roztopione masło. I wszystko razem mieszamy. Dosypiemy jeszcze dwie łyżki mąki pszennej. O,
Babciu, a mogę ci coś zaśpiewać?
oczywiście. No przedtem, wiesz, jak pieczono ciasto, to zawsze ktoś śpiewał. Albo w ogóle gospodynie śpiewały. No to śpiewaj ty.
Odkąd pamiętam, zawsze stała na toaletce obok lustra. W białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując suknię złotą i tylko z dołu perski dywan czasem jej puszczał perskie oko. Laleczka saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin, nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani.
Pięknie, no brawo. To będą ciasteczka super.
Tak.
Aż dnia pewnego na komodzie prześliczny książę nagle stanął. Kapelusz miał jak zwykłej dłoni i piękny uśmiech z porcelany. Aż w niej zabiło małe serce, co nie jest taką prostą sprawą. I śniła, że dla niego tańczy, a on ukradkiem bije brawo.
No, to te ciasteczka będą się teraz nazywały laleczka. Nie owsiane, tylko ciasteczka laleczka. Super!
Mamusiu, co tak ładnie pachnie?
Chyba keks.
Ciasto już się upiekło, przestygło. Dziewczynki, zobaczymy, co nam wyszło. Spróbujemy, czy ciasto jest dobre. No, proszę bardzo. No, i jakie?
Pyszne i ciepłe.
<laughs> No, jak tyle bakali.
No.
Dzisiaj upieczemy mazurek kajmakowy. Potrzebujemy do tego dwieście pięćdziesiąt gramów mąki, pięćdziesiąt gramów cukru, jedno jajko, sto pięćdziesiąt gramów masła i łyżkę śmietany. Robimy ciasto, zagniatamy. Robienie mazurka rozpoczynamy od wsypywania składników do miski i ugniatania ciasta. Wsypujemy mąkę. My używamy mąki orkiszowej. Teraz cukier puder. On jest zrobiony z cukru brązowego. Dodajemy masło pokrojone w kostkę, jedno jajko i łyżkę śmietany. I zagniatamy. Martyna, wiesz, że kiedyś zamiast cukru używano miodu do, do tego, do wyrabiania ciasta i w ogóle używano miodu. A, a my użyłyśmy tutaj cukru pudru, ale zrobiłyśmy go z cukru brązowego, trzciny cukrowej. Wyobraź sobie, że kiedyś cukier z trzciny cukrowej był dziesięć razy droższy od miodu.
No, i, i, i tylko y, nie, nie, w niektórych rejonach był znany, w Indiach na przykład. A ponieważ, wiesz, ponieważ ten cukier był taki drogi, to y, używano go w zasadzie tylko w celach leczniczych y, na, na początku. Także to było dosyć zabawne, wyobraź sobie, że cukier leczy. <laughs> Dzisiaj.
Jestem ciekawa, jakie choroby leczył.
<laughs> No właśnie. Ale w siódmym wieku Arabowie rozprowadzili już wiadomości o trzcinie cukrowej w Europie. Pojawiło się właśnie cukier trzcinowy, a w jedenastym wieku powstała pierwsza szkoła cukiernicza, która uczyła, jak wytwarzać cukier z trzciny cukrowej, jak wytwarzać soki, konfitury. Ugniatamy do tej pory, aż zrobi się kula ciasta i teraz owijamy w folię i wkładamy do lodówki na pół godziny. Wałkujemy ciasto i układamy na blaszce.
Po upieczeniu ciasta mieszamy sok z połówki cytryny razem z konfiturą malinową. Teraz wykładamy ją na upieczone ciasto. Teraz wylewamy kajmak. Kajmak można taki z puszki wziąć, ale my wzięliśmy kajmak robiony domowo. To jest półtora szklanki mleka i półtora szklanki cukru, gotowane przez dwie i pół godziny. Teraz jeszcze udekoruję mazurek płatkami migdałowymi. I gotowe!
Ten pyszny mazurek. Nie wiem, czy można. Nie wiem, czy można jeść ten pyszny mazurek, bo bardzo bym chciał spróbować. Czekałem na to wiele godzin. Burczy mi brzuch od głodu. No, jaki dobry. Żałujcie, że nie możecie tego spróbować. Mówię trochę jak Makłowicz z pełnymi ustami. Ale po prostu to jest debeściackie. I kto jest debeściak?
Mazurek?
Dziękuję Państwu.
Dzień dobry, jestem Maja. Dzisiaj pokażę, jak zrobić tiramisu. Do zrobienia tiramisu będzie nam potrzebny mikser, trzy, szkla, trzy razy kawa zrobiona, nożyczki, folia aluminiowa, blacha, dwie miski, trzy jajka, pięćdziesiąt gram cukru, pudru, paczka biszkoptów podłużnych i pięćset gram serka mascarpone. Na sam początek robimy kawę i potem dajemy ją do wystygnięcia i dodajemy potem alkohol. Na początku oddzielamy żółtka od białek. Następnie bierzemy cukier, puder, dosypujemy i będziemy ucierać. Przypominam, że żółtka z cukrem pudrem miksujemy na jasną masę. Potem dodajemy do tego pięćset gram ser, serka mascarpone. Resztki serka mascarpone można wylizać, bo, bo serek jest bardzo smaczny. Trzeba to teraz razem zmiksować aż na masę jasną i żeby te wszystkie składniki połączyły się i po prostu żeby były, była taka z tego sztywny, taki smaczny krem. Tak powinien wyglądać właśnie ten serek. Następnie przystępujemy do mieszania białek, raczej ubijania na sztywną pianę. Żeby sprawdzić najlepiej, jest po prostu przechylić. Jeśli tak właśnie lata, to oznacza, że jeszcze nie jest gotowa. Piana już jest gotowa, bo widzimy, że nie chce się już po prostu odlepić. To teraz odstawiamy mikser. Bierzemy tamtą miskę. Musimy wziąć łyżkę, najlepiej tą, którą dodawaliśmy mascarpone. Wybieramy białka. I jak już postaramy się, żeby wszystko było dokładnie wyskrobane, trzeba będzie, bo trzeba będzie tą samą łyżką dokładnie, ale leciutko, żeby ta piana nie, nie straciła swojej pulchności, żeby nie, nie była taka sflaczała, wymieszać.
Teraz wlewamy kawę, tylko ostrożnie, do miski, którą sobie przygotujemy. Kawę przelewamy do talerza i dodajemy sześć łyżek stołowych alkoholu. Tą miksturę dokładnie mieszamy. Teraz będziemy folią aluminiową wykładać blachę. Blacha powinna mieć dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia dwa centymetry, ale jeśli ktoś ma za dużą blachę tak jak my, to po prostu najlepiej się ją mierzy dwoma biszkoptami położonymi wzdłuż. Teraz bierzemy biszkopty i delikatnie z dwóch stron moczymy je i układamy. Gotowe. Tak to wygląda. Teraz na biszkopty nasączone sokiem z gumi jagód nakładamy krem. Teraz, kiedy nakładamy, najważniejsze jest, żeby między biszkoptami zostawić taką przerwę, tak żeby się tam łyżecz, łyżka zmieściła. I ważne jest, żeby ten krem podzielić na dwie części, dlatego bo będzie tak, że są te biszkopty, teraz będzie krem, znowu będą biszkopty i znowu krem. Najważniejsze jest też w tym, żeby po prostu właśnie to rozprowadzić po całej, po całych biszkoptach i najlepiej tak nie zostawiać właśnie pustego miejsca, takiego pola tam, gdzie prześwitują biszkopty, ale też nie robić bardzo grubej warstwy, bo potem możliwe, że nie będzie nam starczyć na drugą połowę. Teraz powtarzamy operację z moczeniem biszkoptów i nakładamy drugą ma- warstwę masy. Teraz nakładamy drugą warstwę kremu. Tak przygotowane ciasto odstawiamy do lodówki na pięć godzin, tak żeby się ścięło całe, a resztę w misce wylizujemy.
Mamo, zrobiłam, wiesz, tą piłkę, taką co globus był.